Jest dla mnie wielkim zaszczytem, że mogę dziś tutaj przed Państwem wystąpić i zaprezentować założenia ustawy o zmianie ustawy o minimalnym wynagrodzeniu za pracę. To, że tu jestem dzisiaj, stoję w tym miejscu, to zawdzięczamy wielomiesięcznej pracy i zbierania podpisów pod tym projektem. Jestem tu dzisiaj w tym miejscu i reprezentuję prawie 350 tysięcy Polaków, którzy poparli ten projekt i podpisali się pod zmianą ustawy o minimalnym wynagrodzeniu za pracę. Zaznaczam za pracę, właśnie za pracę, a nie mówimy o zasiłku. Dziś poziom minimalnego wynagrodzenia w Polsce jest bardzo niski i wynosi obecnie 1383 zł brutto. W przyszłym roku, zgodnie z niedawną decyzją Rady Ministrów, kwota ta ma wzrosnąć do kwoty 1500 zł brutto. Obecnie, powtórzę to jeszcze raz, 1386 zł brutto, czyli około 1032 zł netto i niejednokrotnie na czas, umowy na czas określony, szczególnie to dotyczy młodych ludzi, absolwentów, którzy rozpoczynają pierwszą pracę, czyli 1032 zł netto, umowa na czas określona, tak zwane dzisiaj jest modnie mówić na to umowy śmieciowe. Nie da się ukryć, że za tak niski dochód z pracy nie można sobie pozwolić na zaspokojenie podstawowych potrzeb życiowych. Skutkuje to wysokim poziomem ubóstwa i wykluczenia społecznego wśród pracowników. Zresztą na co dzień to przeżywamy. Z przeprowadzonych badań wynika, że pracownik mający na utrzymaniu żonę wychowującą małe dziecko, otrzymujący w 2010 roku minimalne wynagrodzenie, czyli to było 1317 zł brutto, zasiłek na dziecko w kwocie 68 zł i zwrot podatku, ulga na dziecko w kwocie 50 zł, może zapewnić swojej rodzinie życie tylko na poziomie minimum egzystencji obliczonego przez Instytut Pracy i Spraw Socjalnych. Z tego miejsca chcę powiedzieć, czy ci wszyscy doradcy ekonomiczni, którzy mówią na temat najniższego wynagrodzenia, że ono musi stać w miejscu, niektórzy mówią, że nawet jest za duże. Jestem ciekawy, czy oni doradzają w tej kwestii za 1386 zł brutto.
I druga sprawa, ci niektórzy pracodawcy, którzy mówią i słyszymy z ich ust także słowa, że jeżeli nie starcza pracownikowi, który pracuje w zakładzie pracy, na własne potrzeby za ciężką wykonaną pracę w miesiącu, to niech idą do opieki. Czyli można wysnuć z tego wniosek, że budżet państwa dopłaca do działalności polskich przedsiębiorców, niektórych. No bo z tego tak wynika. Skoro pracownik po całomiesięcznej pracy nie może utrzymać rodziny, idzie korzystać z zasiłku opieki społecznej, czyli środków budżetu państwa, czyli de facto budżet państwa dopłaca do działalności przedsiębiorców. I to jest niedopuszczające.